Wiecie, rozumiecie, Telus, wy nie kłapajcie dziobem, bo w przeciwnym razie będzie z wami brzydka sprawa. No i jak na razie pan minister milczy jak ten ogon wilczy i nie ośmiela się podać nazw firm, które Polskę zasypały tym ukraińskim zbożem technicznym. Rosja zapowiedziała, że każdy statek tam znowu zaminuje porty to czarnomorskie należące do Ukrainy jeszcze. No i każdy statek, który tam będzie próbował wypływać albo przypływać, to będzie traktowany jako cel wojskowy. Rzecznik rządu, pan Miller, próbował łagodzić tę trątadracką deklarację naszego Pinokia, mówiąc, że to nie oznacza, że tranzytu nie będzie. No to <laughs> jak tranzyt, to przypominam, że tamto zboże techniczne, które zasypało polskie magazyny, też miało iść tranzytem. Proszę Państwa, wprawdzie Polska nadal pozostaje sługą narodu ukraińskiego, ale jakby zaczęła się rozglądać trochę na boki. Pewnym tutaj wskazówką jest zbliżający się termin wyborów. No i tutaj pan premier Morawiecki i w ogóle cały rząd dobrej zmiany chciałby się zaprezentować jako taki płomienny obrońca polskich interesów, zwłaszcza wsi i rolnictwa. No a tu Polska, jak pamiętamy, została zasypana ukraińskim zbożem. Warto zwrócić uwagę, kto to zboże na Ukrainie produkuje. Otóż tam 17 milionów hektarów jest w posiadaniu trzech koncernów. Dwa to są koncerny amerykańskie, Cargill i DuPont, a trzeci koncern Monsanto to też był amerykański, ale przed kilkoma laty został za bodajże 63 miliardy dolarów wykupiony przez niemiecki koncern Bayer. No i w związku z tym te koncerny mają wszystkie, każdy z nich ma oddział w Polsce. I wspominam o tym dlatego, że pan minister Telus, minister rolnictwa, od wielu tygodni się odgrażał, że poda do wiadomości publicznej nazwy firm, które to zboże, tym zbożem technicznym z Ukrainy polskie magazyny zasypały. No ale nie podał. Widocznie ktoś starszy i mądrzejszy mu powiedział, wiecie, rozumiecie, Telus, wy nie kłapajcie dziobem, bo w przeciwnym razie będzie z wami brzydka sprawa. No i jak na razie pan minister milczy jak ten ogon wilczy i nie ośmiela się podać nazw firm, które Polskę zasypały tym ukraińskim zbożem technicznym. Warto dodać przy okazji, żeby była jasność, to zresztą będzie miało do tej sprawy jeszcze wrócę w dalszej części. Otóż to zboże miało przechodzić przez Polskę, przejeżdżać przez Polskę tylko tranzytem, <laughs> ale nigdy z Polski nie wyjechało. Więc tak myślę, że tutaj i bezpieka, i tam wszystkie te miały w tym jakiś udział, bo to nie za darmo takie rzeczy się dzieją. Tak, to tam na paczkę papierosów to bezpieka wyłapie na granicy, a miliony ton zboża to przelatują jak przez dziurę czarną. Proszę Państwa, mówię o tym zbożu dlatego, że 17 lipca Rosja odstąpiła od umowy zbożowej zawartej rok wcześniej z udziałem Turcji i pod egidą ONZ-u, z udziałem Ukrainy, Turcji i pod egidą ONZ-u, na podstawie której Ukraina eksportowała swoje zboże, tam motywując to takimi łzawymi motywacjami, że to ratuje świat przed głodem i tak dalej. No tam, kto wierzy w takie rzeczy, to sam sobie szkodzi, bo jak podaje inna rzecz, że Rosjanie też mogą tutaj koloryzować w tej sprawie, ale podali, że i tu ukraińskie władze nie polemizują z tymi danymi, że do tych krajów, które rzeczywiście były zagrożone głodem, to znaczy Jemen, Afganistan, Etiopia, Somalii i tak dalej, no to trafiło tylko 3% tego zboża, a reszta to do krajów takich rozwiniętych, które tam na deficyt żywności nie cierpią. Przeciwnie, tam to podobno było, te produkty rolnicze były przerabiane, no i tam dopiero po przerobieniu z odpowiednią marżą wysyłane i tak dalej. Także, no ale jak tam było, tak tam było. W każdym razie amerykańskie koncerny i ten niemiecki ciągnęły forsę z tego eksportu. No i teraz się skończyło, bo Rosja zapowiedziała, że każdy statek tam znowu zaminuje porty czarnomorskie należące do Ukrainy jeszcze. No i każdy statek, który tam będzie próbował wypływać albo przypływać, to będzie traktowany jako cel wojskowy. No więc jak Państwo się domyślacie, wywołało to na Ukrainie zaniepokojenie. No, bo tam Amerykanie tolerują prezydenta Zełenskiego, ale też nie za darmo. On tam ma, że tak powiem, umożliwiać, tak jak Fulgencio Batista, umożliwiać amerykańskim firmom prowadzenie na Ukrainie kokosowych interesów. No i proszę Państwa, w związku z tym pojawiła się presja ze strony ukraińskiej, żeby znowu zasypać inne kraje tutaj graniczące z nią kraje środkowej Europy, zasypać technicznym zbożem. No ale tu wybory w Polsce się zbliżają, w związku z tym pan premier Morawiecki nie może sobie na to pozwolić, bo to Unia Europejska wprawdzie 5 czerwca tego roku postanowiła tu zablokować import ukraińskich tych czterech zbóż na obszar państw środkowoeuropejskich, które z Ukrainą graniczą, ale tylko do 15 września. 15 września to jeszcze miesiąc do wyborów co najmniej. W związku z tym na takie szaleństwo pan premier Morawiecki nie chciał się zgodzić. No i wszystkie kraje, nie tylko Polska, tylko wszystkie kraje środkowoeuropejskie graniczące z Ukrainą zwróciły się z pokorną prośbą do Unii Europejskiej, żeby pozwoliła im podjąć suwerenną <laughs> decyzję o przedłużeniu tego embarga. Ale Unia Europejska się nie odzywa, nic tutaj, żadnej odpowiedzi nie daje, ani na tak, ani na nie. W związku z tym zniecierpliwiony pan premier Morawiecki powiedział, że jak nawet i tak, to Polska zamknie granice i tak dalej. No, chociaż pan rzecznik rządu, pan Miller, próbował łagodzić tę tromtadracką deklarację naszego Pinokia, mówiąc, że to nie oznacza, że tranzytu nie będzie. No to <laughs> jak tranzyt, to przypominam, że tamto zboże techniczne, które zasypało polskie magazyny, też miało iść tranzytem, <laughs> więc tutaj W naszym fachu, pan rzecznik Miller powiedział, w naszym fachu nie ma strachu, nie tego, ale Ukraińcy na wszelki wypadek bardzo ofuknęli tutaj polski rząd, no i pan premier Morawiecki poczuł się tutaj zobligowany do oświadczenia, że nie zrozumieli jego intencji. No jasne, że nie, <laughs> bo po co mają rozumieć, kiedy mogą tupnąć nogą i sługa narodu ukraińskiego natychmiast tutaj zostanie naprostowany. No zobaczymy, jak to będzie, że rzeczywiście wybory się zbliżają i pan premier Morawiecki musi pokazać, jak to on własną wątłą piersią zasłania Polskę przed niebezpieczeństwami. Tymczasem, proszę państwa, no, po tym szczycie NATO w Wilnie zdaje się, że entuzjazm dla Ukrainy stopniowo słabnie. Brytyjski minister obrony tam powiedział przy okazji jakiejś, że no, Ukraina to trochę więcej wdzięczności powinna okazać za to futrowanie bronią, amunicją i pieniędzmi. Przypomnę, że władze ukraińskie trochę lekkomyślnie może niedawno oświadczyły, że rezerwy walutowe Ukrainy osiągnęły rekordowy poziom, grubo powyżej 30 miliardów dolarów. No więc rzeczywiście wdzięczność tutaj byłaby wskazana, ale prezydent Zełenski, który prezentuje wobec świata postawę roszczeniową, a wobec Polski to w ogóle mocarstwową, ironicznie powiedział, że jak już brytyjski minister nie może bez tego wytrzymać, no to on będzie mu każdego dnia zaraz po przebudzeniu specjalnie dziękował. Ukraiński minister, ambasador w Londynie troszeczkę był tą ironią zdegustowany, no i powiedział, że ona była nie na miejscu. Natychmiast został odwołany do Kijowa, no i nie wiemy, czy jeszcze żyje, czy już urezali mu szyję tamtejsze rezuny. W każdym razie pokazuje to, że Ukraina ani myśli zrezygnować z postawy roszczeniowej. Tymczasem, tak jak powiedziałem, po szczycie NATO w Wilnie entuzjazm dla dalszego futrowania Ukrainy coraz bardziej słabnie. No i w związku z tym ofensywa ukraińska utknęła w martwym punkcie. Żeby tam całkowitego zastoju nie było, to tam wysyłają drony Na przykład dwa drony dotarły nad Moskwę i tam jakieś szkody zrobiły. No ale to zobaczymy, jak Rosja na to zareaguje, no bo pewnie ze względów prestiżowych chociaż będzie musiała zareagować, niezależnie od zerwania umowy zbożowej. No więc taką tu mamy sytuację, proszę Państwa, a tymczasem tu nabiera coraz większego rozmachu sprawa pani Joanny Parniewskiej, bo już się wyjaśniło, kto zacz. No i pani Joanna Parniewska tam bryluje w mediach, <laughs> zwłaszcza tych tam monetach, gazetach wyborczych, Judenraty tam wyłażą ze skóry, żeby zrobić z niej heroinę. No, ale tutaj rodzą się rozmaite podejrzenia. Ja na przykład podejrzewam, że pani Joanna Parniewska zmyśliła sobie w ogóle tę aborcję farmakologiczną, no i te wszystkie tam przejścia tragiczne. Jedyne, co tam chyba było prawdziwe, to to, że policja zrobiła jej rewizję osobistą. Ja za komuny jeszcze miałem rewizję osobiste, to wiem, jak to wygląda. Pani Joanna chyba nie miała nigdy, w związku z tym była zdumiona, kiedy kazano jej zdjąć majtki, a ona miała akurat tam podpaskę z kleksem. Aj, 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 aj. No ale na tym właśnie polega rewizja osobista, że każą zdjąć majtki i nawet przysiad zrobić. No więc to akurat było prawdą, ale wydaje mi się, że pani Joanna Parniewska została po prostu wynajęta albo przez Volksdeutsche Partei Donalda Tuska, albo tam jeszcze przez kogoś, żeby tutaj pod kotłem znowu zapalić. No i tu rzeczywiście Donald Tusk, jak pamiętamy, od razu zgłosił tutaj, że 1 października marsz miliona serc złamanych pod tym, to już akurat nie Donald Tusk, tylko ja tak tutaj w czynie społecznym doradzam, żeby to było pod patronatem doktora Mengele, ten marsz miliona serc złamanych. No a już teraz tam takie marsze próbne są organizowane pod hasłem nie będziesz szła sama. No to widać, że tu się wszystkie Te damy wyzwolone solidaryzują z panią Joanną Parniewską, która niewątpliwie zrobi błyskotliwą karierę, ale może to być krótka, bo przypominam taką sytuację podobną, kiedy to Judenrat Gazety Wyborczej bardzo się zaangażował w wyzwalanie pani Anety Krawczykowej. Otóż pani Aneta Krawczykowa pracowała w biurze poselskim wielce czcigodnego Stanisława Łyżwińskiego z Samoobrony. No i tam podobno pan wielce czcigodny pan Łyżwiński i wielce czcigodny pan Lepper tam ją nadużywali, jak to, czy wykorzystywali seksualnie, obiecując jej umieszczenie na listach wyborczych Samoobrony. No i pani Aneta już myślała, jak to zrobi, jaką to karierę polityczną zrobi tutaj w naszym parlamencie, no ale do umieszczenia jej na listach wyborczych z jakiegoś powodu nie doszło. No i pani Aneta w związku z tym postanowiła upublicznić swoją krzywdę. No oczywiście poleciała się wypłakać do Gazety Wyborczej, a Judenrat Gazety Wyborczej rzucił się na nią z chciwością sępa, ale kłopotliwa sytuacja powstała dlatego, że pani Aneta miała córeczkę. No i przypisywała autorstwo tej córeczki wielce czcigodnemu Stanisławowi Łyżwińskiemu. W związku z tym zostały wykonane badania DNA, ale które wykluczyły autorstwo Stanisława Łyżwińskiego. W związku z tym pani Aneta wskazała Andrzeja Leppera jako potencjalnego, prawdopodobnego autora, ale i tu badania DNA wykluczyły autorstwo. Powstała szalenie kłopotliwa sytuacja. W tej sytuacji kłopotliwej pani Aneta wyraziła przypuszczenie, że autorem może być anonimowy mężczyzna, któremu oddała się w okolicach dworca kolejowego w Piotrkowie Trybunalskim. No, tego to już było za wiele nawet dla Judenratu Gazety Wyborczej. No i tam klangor został wyciszony i Judenrat przestał panią Anetę wyzwalać z opresji tutaj knurów z samoobrony, bo to knury były tak, takiego określenia Judenrat Gazety Wyborczej z upodobaniem używał. No a teraz to już nie o knurów chodzi, tylko o policję. A tu pan prezydent Święto policji zapewnił, że murem stoi za policją. <laughs> Dobrze, no, myślę, że policji to niewiele pomoże, no ale dobra, jak to <laughs> mówię, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. W każdym razie pojawiły się w związku z tym fałszywe pogłoski, że 1 października Donald Tusk przemieni się w kobietę i wykona na oczach wszystkich zebranych aborcję farmakologiczną. No nie wiem, czy to w tych fałszywych pogłoskach nie ma oczywiście ani ziarna prawdy, no ale powstaje pytanie, czy w ogóle do 1 października to pani Joanna Parniewska jeszcze pozostanie heroiną i Volksdeutsche Partei, i Judenratu Gazety Wyborczej, czy też już jedni i drudzy uznają, że za daleko ta zabawa się posuwa, bo to trudno, żeby komukolwiek zaimponowały takie, jak to mówi poeta, skisłe Szekspiry majtek damskich.
Temat rzezi wołyńskiej jest cenzurowany przez polityków i dziennikarzy. Książka Wołyń bez mitów łamie tę zmowę milczenia i odkłamuje prawdę o tych tragicznych wydarzeniach. Książka dostępna na capitalbook.pl.